No, witajcie wszyscy. Jak widzicie, jadę właśnie ciapkiem wieczorną porą na skup, bo dziadek stwierdził, że nie ma co tego trzymać i trzeba sorgo sprzedać. No i jadę właśnie na skup, a w tym czasie dziadek zaczął już talerzowanie pola po sorgo. Jestem bardzo ciekawy, jaka cena teraz za sorgo jest, bo dziadek tam dzwonił już do skupu i wie, jaka jest cena. Ale oczywiście, jak to dziadek zapomniał mi o tym powiedzieć i muszę sam się dowiadywać co i jak. No do tego dziś jeszcze doszedł totalny brak czasu. I muszę jechać dopiero teraz. Bo to trzeba było jeszcze przy talerzówce posiedzieć, poprawić, co tam nie pasowało. Ustawić ją dobrze. Bo przez ostatnie dni nie spadło ani kapki deszczu, to jeszcze za bardzo wchodzić nie chciała, bo twardo i sucho było. A to obrządek przy bydle trzeba było zrobić, a tu jeszcze z racji szkoły też nie miał możliwości wcześniej pojechać tego zawieźć na skup. Więc niestety muszę jechać dopiero teraz. I obym się wyrobił, bo dziś jadę znacznie dalej na skup niż u nas tutaj. Bo nasz lokalny skup sorgo nie przyjmuje i muszę trochę dalej jechać. Więc mam nadzieję, że te sorgo będzie warte tych kilometrów.
No cześć Franciszek, ty stary pryku, widzę, że już za uprawy się zabrałeś.
Ano cześć Zbigniew. No trzeba już się brać za robotę, bo czas ucieka. Zaraz trzeba będzie już orać i nim się obejrzymy, to już trzeba będzie siewnik wyciągać i za siewy się brać. A ty widzę, że też jedziesz gruberować. I to konkretny zestaw masz, widzę.
A no wiadomo, musi być konkretnie. No cały czas testuję mojego Ursusa, jak się będzie sprawdzał przy trochę cięższym sprzęcie. Ale teraz jest sucho, strasznie kurz jak cholera i tylko łapy się zdzierają. A robota za dobrze tak nie idzie jak powinna i tylko maszyny się niestety niszczą. No ale trzeba coś tutaj działać. A tak w ogóle miałem się ciebie zapytać ostatnio. Ty widziałeś się ostatnio z Kazikiem, bo coś ostatnio go nie za bardzo widywałem.
No właśnie go nie widziałem. Ostatnio strasznie cicho się z nim zrobiło. Ale i też słaby kontakt z nim miałem. Plus jeszcze wczoraj, jak brat młodszy mi kosił sorgo, to ktoś bardzo inteligentny wrzucił mi w pole jakieś śmieci i o mało co bratu to w kombajn się nie wkręciło. I tak trochę pomyślałem, że mógł to być Kazik, bo ostatni raz jak go widziałem, chodził strasznie taki naburmuszony na mnie. Bynajmniej ja tak to odczułem.
No gdzie Franciszek? On nie jest zły na ciebie. W ogóle za co by miał być zły? Z tego co ostatnio słyszałem, tylko musisz to brać na dystans. To, że Kazik tam teraz ciężko trochę wszędzie z tym swoim gospodarstwem finansowo. Ledwo co spina koniec z końcem i to pewnie przez to jest taki zły. W ogóle ostatnio też widziałem, że na jakimś portalu aukcyjnym siedział i przy okazji ta jego żona, jak była w sklepie, to coś powiedziała, że Kazik szuka jakiejś lepszej nieruchomości, ale to nie wiem na ile jest prawdą, więc bierz to na dystans lepiej.
A to coś o tym słyszałem. No tam fakty Kazik lekko nie miał.
No ciężko jest z tym gospodarkami ujechać. Tyrasz, tyrasz i, że tak powiem, za przeproszeniem gówno z tego masz. Roboty od groma jasnego, a pożytku żadnego. Ja sam też bym chciał coś już nowszego kupić, ale skąd tu na to pieniądze brać? Bo żeby teraz coś ciekawego zobaczyć z ciągników, to trzeba się mocno naszukać. A jak faktycznie coś ciekawego się znajdzie, no to trzeba sporo zapłacić. Mówiąc tu o polskich ciągnikach, bo o zagranicznych nie ma nawet co gadać, bo to w cholerę drogie jest. To w takim przypadku zostanie tylko i wyłącznie kredyt. A wiesz, jak to z tym jest? Trafi się słabszy rok albo gdzieś noga się powinie i mamy kaplicę. Kredyt jest, trzeba go spłacać tylko jak skoro sezon nie wyszedł.
Ano prawda, no za tego swojego Ursusa to też niemałe pieniądze musiałem dać, a nigdy mi zagraniczny ciągnik po głowie nie chodził, bo to za drogi też jest interes. A jak sam powiedziałeś, kredytów nie trudno nabrać, tylko potem weź to spłać.
No taka jest prawda. Dobra, Zbyszek, lecę, bo muszę skończyć to talerzować, a jeszcze sporo mam do zrobienia. A czas ucieka i pewnie młody zaraz z skupu będzie wracał.
No też już lecę jeszcze trochę zrobić. To trzymaj się, Franciszek, jak coś to w kontakcie jesteśmy.
Kurczę, nikogo tu nie ma.
Halo, halo, panie, tutaj jestem. Gdzie pan tam szuka?
O kurczę, nie zauważyłem. Już idę do pana. Dzień dobry panu. Gdzie rozładować mam ładunek z przyczep?
Dobry, a co pan masz na tych przyczepach?
No na obydwu przyczepach jest sorgo.
No dobra, to niech pan jedzie tu prosto je wysypie. Ja już wagę spisałem, to może pan już jechać wysypać.
No dobrze, to już jadę. Kurczę, tam zauważyłem, że za mną jeszcze jakiś nowy ciągnik stoi. Zaraz tam się przejdę i zobaczymy, co to za sprzęt. No i lecą pieniądze do portfela. Kurczę, ciekawe, ile za to zapłacą. Jakoś nie spodziewam się konkretnych pieniędzy, ale jak to się mówi, po trochu i do celu. A już się ciemno zrobiło, zaraz zamykają i weź tu wracaj po nocach. Nie lubię za bardzo po nocach latać z przyczepami po drogach. Bo to słaba widoczność, a tu światła takie sobie są w tym Ursusie. No i wyspanie. S- dobra, zawracamy już, bo tamten pewnie już czeka za wyspanie. Poczekam, niech zjedzie i wjadę na wagę. Zobaczymy, ile po odliczeniu wagi Ursusa wyjdzie. O kurczę, no to jest kawał ciągnika. Kubota M sześć, no to jest konkretny sprzęt. Plus przyczepa B B S, widać, że po remoncie. No kawał przyczepy tutaj też jest. Taką to można sporo zboża przewieźć. Przydałaby się taka kiedyś u nas.
Ech, marzenia. Może kiedyś się dorobimy takiego. Ale sama Kubota bardzo ładna jest, kurczę, podoba mi się taki ciągnik. Ale i cena pewnie jest kolosalna za ten zestaw. Aż strach się zapytać o to, bo jeszcze człowiek szoku dostanie, jak usłyszy, ile taki zestaw kosztuje. No i już wracam do domu. Ciemno jak cholera, ale na całe szczęście nie ma aż tak natężonego ruchu, jak tu czasem bywa. Ogólnie za sorgo zarobiliśmy tam trzynaście tysięcy złotych. To całkiem w porządku pieniądze, koszty się nam zwróciły uprawy tego, bo ogólnie sorgo pierwszy raz y, uprawiał dziadek. Więc no całkiem ładnie się trafiło, może w końcu dziadek się zdecyduje na jakiś nowy nabytek, y, żeby zakupić do gospodarstwa. Fajnie by było, jak z taką kasą wracam, to można szaleć, haha. A ciekawe, jak dziadkowi idzie robota. Czy już kończy, czy jeszcze tam robi? Dosyć późno zaczęliśmy pracę. A jeszcze pewnie przy bydle trzeba będzie jeszcze coś ogarnąć. No i jestem już w domu, już ciemna noc jest w pełni. Ale my jeszcze musimy skończyć swoją robotę. Ja już rozrzutnik odstawiłem na swoje miejsce. W wolnym czasie wezmę z dziadkiem, zdejmę tą burtę i założymy adapter do gnoju, bo jest tam trochę do wywozu obornika. No a teraz wstawiam przyczepę pod wiatę. Niech nie stoi pod chmurką, bo wiadomo, burty drewniane to i szybko próchno z nich tylko zostanie. Tak więc musi być schowana. I zaraz jeszcze jadę po bałdę słomy, bo już słomy trzeba krową świeżej dowieść. A dziadek w tym czasie już kończy talerzować. Też mu się trochę z tym zeszło, bo to wiadomo, talerzówka jest mała, jest jeszcze sucho, no to z tą robotą trochę się schodzi. A ten kawałek pola też nie jest mały, bo swoją długość ma. E, kurczę, czuję się już zmęczony mocno. Aby szybko pościelić bydłu raz dwa i lecieć spać. Bo ta podróż na skup trochę mnie wykończyła z racji tego, że trzeba na drodze być stale czujnym. Dobra, niech tu stoi. W miarę miejsca jeszcze jest, to jak coś tu pod Bogiem można będzie jeszcze ustawić. Wiadomo, za wiele nie wejdzie, ale zawsze coś. A ja już lecę po tego balota i podstawię go bliżej obory przy wejściu. E, a jeszcze chwilę zejdzie, zanim rozerwę siatkę, wezmę widły i im to ponoszę. Wolałbym to jakoś przerobić, żeby wygodniej mi się ścieliło. Ale jak zwykle pieniądze i pieniądze potrzebne są. Dobra, ja się biorę dalej, aby szybko to ogarnąć i mieć już na dziś z głowy to wszystko, bo pewnie jutro kolejny plan zadań powstanie u dziadka w głowie.
A kto to dzwoni do mnie o tej godzinie? Halo, w czym mogę pomóc?
No siemano, młody.
Osiema, nie myślałem, że to ty do mnie dzwonisz. Co tam potrzeba, że dzwonisz do mnie o tej godzinie?
Słuchaj no, młody, bo jest taki temat. Mój pomocnik się rozchorował i nie ma kto latać w transporcie, bo mam jeszcze sorgo, tak jak wy do skoszenia. I czy nie mógłbyś mi pomóc, aby to ogarnąć?
Nie, no jasne, spoko, pomogę. A kiedy mam być?
No jutro tak o dziesiątej, żebyś już u mnie był, bo czasu mało jest.
Dobra, będę o dziesiątej.